Poniedziałek, późne popołudnie. Spakowani wsiadamy do samochodu i ruszamy. Przed nami kilkaset kilometrów, ale cel jest jeden – Dania. Polska zostaje w lusterkach, a my kierujemy się na północny zachód. Niemcy witają nas deszczem. Na szczęście wraz z upływem szybko uciekających kilometrów, jak to na niemieckich autostradach, pogoda się poprawia. Koniec dnia to piękny, kolorowy zachód słońca. Rano ruszamy dalej. Po kilku godzinach docieramy do Danii. To będzie długi dzień, ale nagroda czeka tuż za rogiem. Naszym pierwszym przystankiem jest miejsce absolutnie wyjątkowe. Wyspa Rømø. Nie jest to jednak zwykła wyspa. Prowadzi na nią długa grobla przecinająca morze, wprowadzając nas w zupełnie inny świat. Tu czas płynie wolniej, a przestrzeń zaczyna przytłaczać, oczywiście w ten pozytywny sposób. Mamy nadzieję zaparkować samochodem na plaży, poczuć klimat tego miejsca i zobaczyć kolorowe latawce. I trochę powspominać Turcję, gdzie na plaży w okolicach miejscowości Selçuk spędziliśmy kilka nocy, integrując się z biwakującymi Turkami. Docieramy do celu. Niestety, to nie ta plaża. Źle wybrałem punkt na mapie. Ale to nic, przyda nam się chwila odpoczynku po podróży. Poza tym jest tutaj naprawdę pięknie. Postanawiamy iść na krótki spacer.
W oddali dostrzegamy ludzi spacerujących z psem. Jak widać, woda jest bardzo płytka i można brodzić prawie po horyzont. Ale dla nas trochę za zimno. Wracamy do samochodu. Było pięknie, ale opuszczamy to miejsce i jedziemy znaleźć wyznaczony na dzisiaj cel. Szybki przegląd mapy i ruszamy. Po kilku kilometrach jest Rømø Bilstrand. Tym razem bez pomyłki. To tutaj plaża staje się drogą, a samochód możesz zaparkować tuż przy samej wodzie. Gigantyczna, piaszczysta pustynia, wiatr od Morza Północnego i szum fal. Trudno o lepszy początek wyprawy. Jesteśmy. Przygoda właśnie się zaczyna.
Zostawiamy auto, idziemy na spacer wzdłuż brzegu morza. Przestrzeń jest tutaj wręcz nierealna. Jest naprawdę pięknie. Może trochę chłodno i wieje silny wiatr. Jak się później okazało, będzie nam towarzyszył przez większość wyjazdu, ale komu to przeszkadza. W pewnym momencie mija nas para Duńczyków, wyprowadzających na spacer dwa piękne konie. Ten widok trochę nas zaskakuje, ale co kraj to obyczaj. Plaża jest niesamowita. Pod stopami na piasku mnóstwo pięknych muszelek, aż żal po nich deptać.
Pogoda na Rømø potrafi zmienić się w sekundę. Na horyzoncie zaczęły gęstnieć czarne chmury. Spadły pojedyncze krople deszczu. Pora wracać. Zauważyliśmy, że zaczyna się przypływ, a woda coraz szybciej odzyskuje teren. Jeszcze chwilę temu przeszliśmy suchą stopą z drugiej strony masztu. Teraz dochodzą tam fale. Pamiętając, że nasz samochód stoi niemal nad samym brzegiem morza, uznaliśmy, że to idealny moment, aby przyspieszyć. Wizja naszego samochodu zamieniającego się w łódź podwodną dodała nam niespodziewanej energii. Na szczęście zdążyliśmy przed wielkim myciem podwozia i jak się później okazało, woda nie dochodzi do tego miejsca, a strach ma wielkie oczy. Dzień powoli dobiega końca. Latawców nie było, może dlatego, że jest wtorek, może to wina pogody, trudno powiedzieć, ale chcemy tu jeszcze wrócić na zakończenie naszej przygody z Danią. Może wtedy dopisze nam szczęście. Choć plaża na Rømø kusi, by zostać na niej na nocleg, duńskie prawo jest tu nieubłagane. Nocowanie bezpośrednio na piasku jest zabronione, a strażnicy potrafią być bardzo skrupulatni. Dlatego, gdy słońce zaczęło chować się za horyzontem, ruszyliśmy w drogę powrotną przez groble. Naszą bazę na tę noc znaleźliśmy już na stałym lądzie, na spokojnym postoju w pobliżu miejscowości Højer.
Pierwszy dzień w Danii za nami. Było intensywnie, pięknie i momentami mokro, ale to dopiero początek. Dzięki, że byliście z nami w tym pierwszym etapie podróży. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem. Do zobaczenia w następnym odcinku.